Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. W moim vlogu Rozkminka o Atari S T sformułowałem tezę, przedstawiłem argumenty i wyciągnąłem daleko idące wnioski, że nie byłbym szczęśliwym posiadaczem Atari S T w latach dziewięćdziesiątych jako tego następcy małego Atari, jako kolejnego komputera. Pod tym materiałem kilka osób napisało mi, że nie zgadza się ze mną, ponieważ byli posiadaczami tego komputera w latach dziewięćdziesiątych i byli z, z niego bardzo zadowoleni. Zasugerowali też mi, że możliwe, że to wynikało z tego, że mieszkali w dużych miastach, takich jak Warszawa, i mieli dużo większy dostęp do rynku legalnego inaczej oprogramowania i, i te, te gierki, te programy, no łatwiej było zdobyć na Atari S T niż u mnie w Tychach. Więc jako że krowa tylko nie zmienia zdania, postanowiłem, że spróbuję sam siebie przekonać, że może jednak byłbym zadowolonym posiadaczem S T K i postanowiłem, że raz w tygodniu zagram sobie w jakąś gierkę, której jeszcze kompletnie nie znam, a, a mam ją gdzieś tam w swojej biblioteczce dziesiątek gier na dyskietkach na, na, na moją atarynkę. Zagram sobie w taką gierkę i spróbuję uczciwie przyznać, czy byłbym z niej zadowolony, dumny w tamtych latach, czy nie wstydziłbym się tej gierki przed posiadaczami Amig. Także taka nowa seria powstanie na moim kanale. Będzie oczywiście na playliście Atari S T, ale będę, będzie to właśnie takie przekonywanie samego siebie, że jednak może być fajna Atari S T. I dzisiaj zaczniemy od gry, która według Wikipedii jest takim duchowym następcą Silkworma, czyli zagramy sobie dzisiaj w Swiv. Z gierką nie miałem kompletnie styczności ani na automatach, z oczywistych powodów, bo na automatach nigdy nie grałem, nie chodziłem, nie bywałem, ani na Amidze, mimo że jakiś tam kontakt z Amigą był, ale jakoś ta gierka nigdy się nie pojawiła u kolegów, żeby mógł z nią pociupać, także nie przedłużając, odpalamy Swifa, pogramy w niego, no i zobaczymy, jak to na Atari S T wypada. Przypomniało mi się też, że na P C miałem Swifa, Swifa trzy D, którego tutaj już mam rozpakowanego. Gierka, która jakoś mnie nie zachwyciła, ale, ale grałem w nią jakiś tam czas. Była taką odskocznią tych wszystkich Mortali, Quake'ów, Diablo i tak dalej. I tak szybciutko Wam tylko pokażę, jak wygląda Swiss, Swiv trzy D pod DOSa. Popatrzcie. Tutaj mamy jakieś tylko hakerskie intro. I zaraz zobaczycie gierkę. O, tutaj nawet jest za-, założony, e, założony Tomasz. Tomasz, start game, tylko sobie zobaczymy jeszcze może jakieś opcje, może grafikę podciągniemy. Screen size jest na maksa, level, detail level też, dobra, tu nic nie zmienimy, start game.
Dobra, intro chyba sobie też darujemy. To jakiś obszar się pojawia, gdzie będziemy pewnie dokonywać naszych działań. Dobra. O, i popatrzcie, to jest Swiv trzy D na, na P C DOS. Spacją się strzela, tu są jakieś budyneczki, o, jest jakiś, jakiś helikopter start, startuje, strącony. To jest gierka bez akceleracji żadnej, tu na czystym Pentiumie sto dwadzieścia sobie teraz ciupiemy. No i pamiętam, że trochę czasu naprawdę przy tym spędziłem i, i podobała mi się ta gierka. Gdzieś tam nawet daleko doszedłem, pamiętam. No i na tamten czas DOSa, no taka grafika robiła wrażenie jednak. W ogóle przypomina mi to Magic Carpet, pamiętacie? Gierkę Magic Carpet to był też taki jedna z pierwszych gierek, która wprowadziła właśnie tego typu trójwymiarową grafikę, jeszcze bez, też bez, bez akceleracji. To jest jakaś wyrzutnia, czy co to jest tutaj? Dobra, nieważne. Tak wygląda, tak wygląda Swiv trzy D, a my się teraz bierzemy za gameplaya już na Atari S T. Węgiel mam już przed domem, także możemy odpalać Atarynę i to szesnastobitową. Tyle węgla kupiłem. Dobra, Swiv jest dosyć małą gierką, także szybko się załaduje. Dzisiaj troszkę w innej pozycji mam laptopa, kamerkę, będzie mi się zdecydowanie lepiej grało, już nie muszę przekrzywiać gęby. Mam na wprost monitorek, więc jest elegancko. Press U for Unlimited Lives. Nie chcemy, czyli naciskamy sobie nie Enter, Enter. I giera ładuje się dalej. Morda mi się już cieszy, bo troszkę w nią, troszkę w nią grałem. Jest naprawdę fajna, ładnie wygląda. Nie ma się czego wstydzić, mówię to jako atarowiec. Ale to wszystko za chwilkę zobaczycie. Oczywiście amigowcy, którzy grali na swoim komputerze, to napiszcie w komentarzach, czy jest jakaś wielka różnica, czy jednak jest podobnie. Dobra, mamy ekran tytułowy, naciskamy klawisz Help jeszcze, bo wyczaiłem, że pod Helpem mamy tutaj możliwość ustawienia, e, kto gra. E, czym, stoi, e, czym sterujemy helikopterem i czym stoi, sterujemy klawiaturą. Czyli teraz jest wybrany drugi port joysticka, bo jest zero jeden, czyli pod F dwa mamy helikopter na drugim porcie i jeepem sterujemy klawiaturką. A się już gierka sama chciała odpalić, ale naciśniemy szybko Fire. E, oczywiście gram sam na razie, może potem mi się kogoś uda namówić. Najpierw Wam pokażę, jak się gra helikopterkiem, jakie ma wady i zady i walety, a potem, potem jeepkiem. Nie będę się to jakoś nie wiadomo jak rozgrywał w tą gierkę. A, nie jestem jakoś super dobry, bo mało ćwiczyłem, a B, tu nie o to chodzi. Chcę ją po prostu Wam pokazać, chcę ją sam dokładnie zobaczyć i ocenić, czy by mi się podobała w latach dziewięćdziesiątych. Dobra, zaczynamy helikopterkiem. Pod fire'em jest fajnie, że nie trzeba napierdzielać fire'a, wystarczy go trzymać i działa jak autofire. E, takie pierwsze spostrzeżenie, jak zacząłem e, grać w tą gierkę, bo spędziłem przy niej, kurde, nie wiem, piętnaście dwadzieścia minut, to, to jest maks, że gierka jest dosyć powolna, przynajmniej na tym, na tym etapie, na którym ja byłem, do którego tam doszedłem gdzieś. E, dosyć wolno ruszają się te wszystkie helikoptery, e, ci szefowie, którzy tam się też pojawiają, o te jakieś takie dziwne pojaździki. Można też ich po prostu omijać. Widzicie? Gdzieś tam na górę w lewo poleciałem i, i można było cały ten, całą tą eskadrę ominąć, żeby, żeby nie zginąć. No i co? Jakie są wady, zalety helikopterka? Zalety są takie, że rzeczywiście jesteśmy w powietrzu i wszystkie te instalacje, budynki, które są na ziemi, przelatujemy nad nimi, nie rozwalamy się o nie. Minusy takie, że no każdy, każdy latający przeciwnik może w nas doderzyć i nas rozwalić najzwyklej w świecie, więc, więc trzeba uważać. Helikopter też strzela tylko i wyłącznie do przodu, jak widzicie. No i to są te takie główne różnice. Jak będę grał jeepkiem, no to, no to będziecie sobie mogli porównać oba, oba pojazdy. Gierka też zauważyłem, nie ma leveli. Tu się po prostu cały czas zginąłem. Tu się, bo się szef się formuje właśnie, widzicie? Tu się po prostu cały czas leci. O, tutaj zastrzeliłem sobie bonusika. Jeszcze zanim wam powiem o tym, cały czas się leci. Ten bonusik daje nam chwilową nie, nieśmiertelność. Mam taką banieczkę nad sobą. Nie wiem, kurde, co tu trzeba strzelać w tym, w, do, do tego bossa, żeby go rozwalić, ale można go też spokojnie unikać po prostu i poczekać, aż się za jakiś czas stleni z planszy, bo on jest taki, że po prostu za, za jakieś tam parę chwil, kurde, rozwaliła mi ta rakieta. To, tak jest, jak się gada. Za parę chwil on po prostu się ewakuuje z levelu i sobie lecimy dalej. Właśnie nie z levelu, tylko z, no, ewakuuje nam się z ekranu. Tutaj nie ma leveli jako tako. Cały czas lecimy do przodu, cały czas jest generowany jakiś nowy obszar. I jak, nie, nie wiem, czy to będzie słychać na nagraniu, ale stacja dyskietek non-stop tam doczytuje sobie, doczytuje. I to jest taki chyba jeden wielki pierdzielny po prostu levelik. Gierka nie jest, nie jest za trudna, jak widzicie. A tutaj mamy bonusika i wam pokażę jeszcze, co można zrobić z tym bonusem. Można go zebrać i być chwilę nieśmiertelnym, albo go... Ach, następnego spróbujemy. Albo go zestrzelić, tego bonusa, i zobaczycie, co się wtedy stanie. Teraz chwila nieśmiertelności, więc możemy przyszaleć sobie tutaj. O, pojawiają się nowe, nowi przeciwnicy w cudzysłowie, bo są jakieś tam działka ukryte pod jakimiś liśćmi. One zdecydowanie szybciej strzelają, więc trzeba na chwilkę wparowywać, jak już nastąpi wystrzał, no i rozwalać, bo inaczej nas trafią, bo tu już szybko leci ten, te, te strzała od nich, ten pocisk. Pyk, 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 dobra. Reszta cała na razie jest dosyć przewidywalna, wiadomo jak, jak polecą, jak się zachowają. Więc nawet, o, i patrzcie teraz, patrzcie teraz, napierdzielam w tą bańkę, zamiast ją zebrać i będzie pierdul i wszystko na planszy zostaje wysadzone. No, możemy sobie zdecydować, czy właśnie chwilowa nieśmiertelność, czy jednak chcemy dokonać, a, zginąłem, zbiorowej, zbiorowego wybuchu na, na planszy. No i widzicie, tutaj nie ma następnego levelu, ale widzicie, już się zmienia sceneria. Jeszcze sobie pierdzielniemy bańkę, pyk. Zmienia się już sceneria, tak jakbyśmy w następny jakiś etap wlatywali. No i teraz już przeciwnicy są tacy, że e, no, trzeba troszkę więcej strzałów do nich oddać, zanim padną. Mamy jakieś kule też obracające się, strzelające e, pociskami w różnych kierunkach. No z każdą następną odległością coraz bardziej musimy uważać. Później się pojawiają już takie wielkie jakieś armaty, takie naprawdę ogromne. Może tam dolecę, nie wiem, zobaczymy.
które strzelają takimi ogromnymi czerwonymi kulami. Później są też... No, rozwaliło mnie. Nawet nie zauważyłem, ale mamy kontynuację, mamy kredyciki, więc jeszcze na chwilkę, zanim przejdziemy na Jeepa, wznowimy sobie grę. Są też takie miejsca, w których taka jakby czerwona kula podnosi się, zaczyna... Kurde, felek, gadam przez was, przez was się zabijam co chwilę. Taka czerwona kula się unosi. Pierdul, uwaga, no, buch, buch, buch. O. Czerwona kula się unosi i, i tak sobie jakoś dziwnie lata, nie można w nią wpaść, bo się ginie, nie, nie udało mi się jej zestrzelić, nie wiem czemu. Tutaj mamy znowu przez chwilę szefa, ale też już w towarzystwie jakiś... A, kurde, felek. W towarzystwie jeszcze czołgów na ziemi, ale też sobie gdzieś tam polatamy z boku, bo nie wiem, gdzie skubańca trzeba... Polatamy. Nie wiem, gdzie skubańca trzeba strzelać, żeby go rozwalić, ale pewnie się dowiem w komentarzach. Pewnie ma jakiś słaby punkcik, albo najpierw, nie wiem, w te obracające się ostrze na, na, na środku, albo w ten rdzeń, nie wiem, <laughs> patrzcie, ginę jak, jak sierota ostatnia. Nieważne, dobra, jeszcze jedną mamy kontynuację yy, i potem już wkraczamy do jeepka. Tutaj widzicie nowe, nowi, nowi przeciwnicy. O i patrzcie, to są te czerwone kulki. Powiedzcie mi, o co tu chodzi. Strzelam w to. To zaraz wystartuje w powietrze. O, i, i, i lata. Nie wiem, o co kaman z tym. Próbow- Nie, jednak wybucha, czyli byłem za mało cierpliwy poprzednim razem, kiedy próbowałem to, to zestrzelić. Jednak się, jednak się rozwala. Dobra, nieważne, nie było pytania. Ach, tutaj za szybko strzelają. I powiem wam tak, gierka graficznie bardzo ładna. Tutaj jakoś nie rzuca się w, w, w oko, że mamy, nie wiem, te szesnaście kolorów z Atari S T. Wygląda bardzo fajnie. Z tego, co widziałem jakieś game, gameplaye na, na Amidze, to wcale nie gorzej, wam powiem. E, jedyne, co do czego mogę się tutaj przysrać, to jest dźwięk. Jest, no, oprawa dźwiękowa gry jest tragiczna. Praktycznie jej nie ma. Jakieś popierdówki w postaci tych strzałów i, i, i nie wiem, wybuchów, a brakuje muzyczki, brakuje jakiejś takiej klasy temu dźwiękowi. E, o, tutaj jest bonusik, bonusik. Strzelaj, Tomek, strzelaj, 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 strzelaj. Ach, dupa tam. Ach, mogłem ich jeszcze rozwalić. Także grafika bardzo ok, dźwięk bardzo ok. Jak widzicie, na Atari S T nawet jest scrolling. Nie za szybki, <laughs> dlatego pewnie ogarnia. O i patrzcie, tutaj mamy te wielkie, wielkie działa. Tylko już rozwaliłem to jeszcze. Podlecimy zaraz do następnego, pewnie będzie. To wam pokażę i przesiadamy się do, do jeepka. Patrzcie, jakie działo wielkie tam na górze jest. I sieka takimi wielkimi kulami, także strącimy mu tutaj ten ryjek. Zaraz pewnie padnę i przełączamy się na drugi pojazd, który jest w grze. No i zobaczycie, jakie on ma zady i walety. Koniec. Koniec. Dobra, wciskamy helpa.
Wciskamy helpa i teraz sobie zmienimy, żeby tak, żeby F siedem, F siedem, żeby pod drugim joyem, czyli arcade stickiem był jeepek, a pod klawiaturą jest helikopter. Odpalamy gierkę i teraz dużo krócej, już nie będę tak daleko się zagłębiał, powiem parę słów o tym jeepku, zobaczycie, jak się nim gra i pójdę zawołać Zuzię, może się skusi, a może nie. I albo zobaczycie podsumowanie krótkie, albo zobaczycie jeszcze gameplay z Dulą. Chociaż ostatnio jest ciężko, żeby dzieciaki namówić. Dobra, patrzcie, pierwsza różnica w stosunku do helikoptera. Jeepek strzela w każdą stronę. Tam w, w tą stronę, w którą jedziemy, Jeepek strzela. Dla mnie jest to gorsze rozwiązanie, nie wiem, jestem nauczony z tych wszystkich shooterków jednak, że zawsze w jednym kierunku te strzały lecą. Druga wada, zaleta, no, ciężko powiedzieć, no Jeepek, popatrzcie, może przejeżdżać, no, akurat, akurat szczelił, nie udało się, ale generalnie oni wszyscy przelatują nade mną, więc, więc takie helikopterki mnie nie uszkadzają. No bo strzelają teraz celowo, ale <laughs> normalnie przelatują. Jakby nie strzelali, to by nade mną przelecieli. Wiecie, o co chodzi. Oni lecą nade mną po prostu. I póki nie ma strzału, to, to ja żyję, więc można się na przykład tutaj ustawić, napierdzielać i, i, i żyjemy. E, minusy, popatrzcie, no budynki nas nie przepuszczają, no bo jesteśmy na ziemi, co nie? Także czasami zdarzają się jakieś takie miejsca, o popatrzcie, tutaj takie, takie miejsca, gdzie tylko tędy przejedziemy, bo tu jest dziura, jakieś tam szlabaniki, tędy byśmy się nie przecisnęli, no pociąg nas też rozwali, jak, jak nas dobije. Także myślę, że jeepkiem jest zdecydowanie trudniej grać, ale w kooperacji z helikopterem właśnie na dwóch pewnie, pewnie jest spoko. On też ten jeepek skacze, coś zauważyłem, nie wiem, jak ja to robię. Kurde. Jak on skoczył? Przytrzymuje, nic się nie dzieje. Kurde, nie wiem. Ale skoczył przez chwilkę. Widzicie, latają nade mną, nic mi nie robią. Także no, jest, jest, taki, jest taka zaleta. Ciekawe, jak się będzie szefa właśnie rozwalać. Jak sobie tak stanę pod nim i będę napierdzielał. Może właśnie jeepkiem będzie szefów lepiej ogarniać. No popatrzcie. A, dupa, jednak zeszczelił. Ale myślę, że troszkę łatwiej niż, niż helikopterkiem. Jeszcze raz się dołączę do gry. Jeszcze chcę przetestować swoją teorię, że jak będę zaraz pod nim. Patrzcie, jak szefa rozpingoliłem. A, czyli nie jest taki zły jeepek, jak myślałem. Do, do szefów jest w sam raz. No, no i tak się gra, tak się gra. Ja teraz na chwilkę spauzuję. Tylko moment jeszcze. Dobra, zabiję się. Albo nie spauzuję. Krzykniemy po dole, zobaczymy, czy przyjdzie, czy zechce zagrać. Zuzia! Zagrasz? No? Idzie, idzie, dobra. Zagramy z Dulą. Jej dam helikopter na arcade sticku, a sam sobie wezmę jeepka i zobaczymy, zobaczymy, jak nam pójdzie. Weź krzesło! Dobra, to jeszcze chwilę sobie pojadę. Ja cieszę się, kurde, bo wczoraj nie chciała zagrać. Wczoraj nie chciała, teraz ma naukę, to sobie zrobi przerwę chwilę. I, i zobaczymy, jaka będzie frajda we dwójkę.
Ja zagram klawiaturą, gra się kursorami plus shift lewy, prawy, obojętnie który. I tu już chyba przesrałem, tak. No to naciśniemy sobie help. Teraz nam wyjdzie, nie, escape'a. Masz krzesło? Dobra. Jest Dula. To próbujemy, dosłownie dwie minutki Zuzia zagramy, wiesz, bo chcę zobaczyć. Podsuń mi pod tyłek tylko krzesło swoje, żeby mi kabelki nie poleciały. O. Czerwonym napierdzielasz z działka. A ja gram... Tylko czekaj, żeby tutaj się... Będzie, będzie nas widać w miarę? Będzie jakoś tak sobie chwycę. Dobra, help wciskamy. I zagramy. Będziesz latać helikopterem i strzelasz, tak jak w innych gierkach, które tam gdzieś graliśmy na Atari. A ja będę jeździł takim jeepkiem i też tam będę ci pomagał w strzelaniu. Co, ładuje się coś, czy się nie ładuje? Naciśnij... W... O, ee, już się pojawiło, kurde. Nie naciskasz guzika jeszcze?
Nie.
Bo musimy wejść do opcji, żebyśmy przestawili sobie, wiesz, że ty masz helikopter, a ja mam jeepka. Musimy się upewnić. Jeszcze moment. Kurde, felek, escape. Help. I teraz tak, ja mam mieć jeepa, czyli chcę być pod klawiaturą F osiem, a ty masz helikopter i jesteś pod tym. Dobra, naciskaj czerwony i gramy Dula.
Dobra.
Pamiętaj, z góry wszystkie będą lecieć jakieś helikoptery, samoloty na nas. O, ja już jestem tym jeepkiem, widzisz? A ty helikopterem, dobra.
O, no, no, no.
No i naparzaj, wszystko co wyleci. Oczywiście unikaj, jak będą gdzieś w twoim kierunku już się za bardzo zbliżały albo coś wystrzelą, no to pitaj, nie? No i ty możesz latać nad budynkami, ja nie mogę.
Nie żyje?
No. Możesz cały czas wciśnięty guzik trzymać, wiesz, on wtedy będzie non-stop strzelać, nie musisz naciskać.
A.
No ale walżesz, kobieto!
Wale, wale. O Boże.
Nie wiem, czy w tej grze jest wyższy poziom trudności, jak się gra we dwójkę. Nie mam pojęcia. Ty już co, piąty raz zginęłaś, tak? No min to, min to, min to. Co mogę, to ci pomogę, bo wiesz, oni nade mną przelatują wszyscy, więc ja ich mogę sprzątać praktycznie z góry ekranu. I w dowolnym kierunku strzelam, ty tylko do przodu.
A, o nie.
Spoko, tatuś cię tutaj poratuje. Patrz, ja mogę się tu ustawić lewo, prawo i napierdzielać w nich, a oni strzelają tylko w dół.
A no, no, no.
O, i to jest kurna rozwiązanie, patrz Dula.
No, no, no.
I nawet nie podlecą, nie podlecą skubańcy. A, frajerzy, patrz. <laughs> No to jest, to jest gra teraz, popatrz się, kurde. Mega.
Nie. Ile ja mam żyć?
Wiesz, tu są kontynuacje, bo są kredyty takie, wiesz, z automatów.
A.
Nieważne, jeszcze chwilkę pogramy. Tu jest taki bonusik, tylko go trzeba zestrzelić, żeby on wybuchnął cały. Ach, nie zdążyłaś. To, to, to jest szef teraz.
Gdzie ja jestem?
No fire wciśnij, gdzieś powinna się pojawić zaraz, bo chyba cię sprzątło.
A jestem tu.
Dobra, ja się ustawię pod tego szefa. Będę tutaj go ciulał. I powiem wam, że klawi- klawiaturą się fajnie gra.
Zabił.
Ja go rozwalę zaraz, bo jestem pod nim i on nie umie mnie trafić.
Zaś mnie zabił.
Ale mnie, ty, mnie chyba też. <laughs> Jest, rozwalone.
No.
Pięknie. Pięknie. No i siekamy dalej.
Lecieli.
Ale to, że ja mogę tutaj... Sto... A, patrz, jakie mam strzały teraz! To był jakiś bo, bo, bonus jakiś po szefie był.
Ty, no.
Ja mam takie potrój...
No.
poczwórne teraz. Ja pierdyle, patrz, jakie fajne. Jesteś ty? Nie macie.
Nie ma.
Już cię nie ma, dobra, już wszystkie kontynuacje zużyłaś. Dobra. Okej, okay, we dwójkę się gra rewelacyjnie. Kurde, i, i tym jeepkiem, że można stanąć na górze, lewo, prawo strzelać, zanim helikoptery do ciebie dolecą, jest mistrzostwo. Dobra, jak ci się podobało? Fajna? Fajna gierka. Dobra, kończymy. O, Piotruś przyszedł. Cześć Piotruś, przywitaj się.
Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry, cześć się mówi. Dobra, na razie, hej. Króciutkie podsumowanie. Gierka zdecydowanie zasługuje na czwóreczkę w mojej, w mojej skali. Wygląda bardzo ładnie, grafika naprawdę nie jest zła i to, to nie jest typ gierki, w której patrząc na grafikę od razu stwierdzamy, że o kurde, to jest Atari S T. Nie, wygląda fajnie, gra się fajnie, jest scrolling płynny, troszkę go tam zacinało, ale to dlatego, że stacja dyskietek doczytywała po prostu kolejną część tego miejsca, tej okolicy, nad którą tam sobie lataliśmy albo jeździliśmy. No bolączką są dźwięki, no są naprawdę padaka, brak muzyki, nie wiem, czy jest na Amidze, dajcie mi znać w komentarzach, ale te, te dźwięki, które tam są, tych strzałów, jakichś tam wybuchów, no mierne są, no można było to zdecydowanie na pewno lepiej, lepiej wykonać. Natomiast sama grywalność, jak ktoś lubi strzelanki, jest naprawdę fajna. Fajnie, że narasta ten poziom trudności, coraz więcej tych, tych, tych przeciwników się pojawia, coraz więcej tych jakichś tam instalacji naziemnych, które do nas strzelają. Naprawdę bardzo fajna strzelanka. Nie mam za dużego doświadczenia w strzelankach na Atari S T, ale myślę, że ta będzie plasować się wysoko, jak jeszcze kiedyś tam w przyszłości się jakieś pojawią właśnie shooterki i, i będę w nie ciupał. Swiv jest, na, na, Swiv jest, na, Swiv jest naprawdę spoko. Także dzięki za obejrzenie i co? Widzimy się przy Atari S T, mam nadzieję już za tydzień przy kolejnej gierce. Trzymajcie się.